Pałacyk w Czarnym Lesie, w województwie śląskim, dwadzieścia pięć kilometrów od Częstochowy. Pałac jest murowany z cegły, otynkowany, założony na planie prostokąta, podpiwniczony, dwukondygnacyjny, z użytkowym poddaszem, przykryty dachem czterospadowym z lukarnami i nowszymi świetlikami, pokryty dachówką. Fasada jest jedenastoosiowa z centralnym trzyosiowym ryzalitem, mieszczącym główne wejście poprzedzone gankiem kolumnowym podtrzymującym balkon. Przed tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym rokiem posiadłość Hellenthal nabył Ferdynand Ziegler, kupiec z Wrocławia. Na jego zlecenie na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku wzniesiono tu rezydencję. Pierwsze ślady pałacu pojawiają się już na mapach z tysiąc dziewięćset drugiego roku. Budynek w okresie blisko stu dwudziestu lat swojego istnienia był świadkiem wielu istotnych historycznych wydarzeń. Odgrywał ważną rolę w okresie plebiscytowym. W latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa zdarzały się w Czarnym Lesie rewizje w domach działaczy polskich. Pałacyk wykorzystywany był wówczas do ukrywania broni przeznaczonej do działalności dywersyjnej prowadzonej przez powstańców oraz do ukrywania osób poszukiwanych na terenie Prus za działalność antypaństwową. Wcześniej, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, otworzono w pałacu prywatną polską szkołę dla czterdziestu dzieci z okolicy. Wówczas była to jedyna polska szkoła na Górnym Śląsku. Opiekę sprawował Związek Nauczycielstwa Górnoślązaków, a szkoła, mimo nacisków ze strony władz niemieckich, przetrwała do czasu włączenia tych terenów do Polski w plebiscycie. W Czarnym Lesie Wojciech Korfanty, dyktator trzeciego Powstania Śląskiego, przedsięwziął myśl o wezwaniu polskojęzycznej ludności Górnego Śląska do zbrojnego powstania. Po powstaniu, do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, budynek był kilkakrotnie sprzedawany, aż w końcu został przejęty przez Skarb Państwa trzeciej Rzeszy.
Po wojnie, po czterdziestu latach kolejnych zmian właścicieli, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku kupiła go Spółdzielnia Inwalidów Era w Chorzowie. Przez jedenaście lat budynki stanowiły ośrodek rehabilitacyjno-wypoczynkowy Dworek. Zgromadzenie środków na inwestycje, a także prace nad koncepcją rekonstrukcji, rozbudowy i modernizacji obiektu wymagały czasu. Ostatecznie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rozpoczęto inwestycje modernizowania obiektu do celów hotelowych o wysokim standardzie. I tak w dwa tysiące trzecim roku uruchomiono czterogwiazdkowy hotel Pałac Czarny Las.